Przejrzymy karnety. Zacznijmy od karnetu bojowego. Godzilla. Skin Godzilli będzie normalnie. Okej. Kotek, taki kirow, muzyka, której nie puszczę. Malowanie okej. Plecak okej, okej. Emotka. Okej, nie wiem, czy mogę pokazywać te emotki. Znaczy muzykę z nich. Okej. Druga edycja, czarny kot, mm, mech taki. O. To jest fajne. Ale skin jakieś mocno średni. Edycja troszkę lepsza, ale też... O, to jest fajne. Nawet git. Ale dobra. Najlepsze jak do tej pory, jeśli chodzi o te karnetowe. Druga edycja. Mm, pierwsze, pierwsza, pierwsza lepsza. Ale ta też jest. Jest niczego sobie. Eee, Okej. Co mu się zmieniło? Kevlar założył. O, <laughs> Baymax. No to co Baymax, jakby to jest skin Baymax na dziesięć. Czy to jest ta emotka z filmu? Tak. Baymax Samurai, okej. To jest jako plecak. Okej, czyli... O, też mega dobry skinek. Dobra. Jeszcze jedna strona jest. O, Demonic Edition. To jest... Kto ubierze tą lotnię? Pytam się. Okej. Nagrody. Dodatkowe nagrody. Złoty koteł. Okej. Edycja z maską do tego pierwszego. Ten stał się żółty. <laughs> Czyli Godzilla będzie grywalnym, grywalnym skinem.
Na daleką dolinę, bo gdzie, tam gdzie to zaznaczyłeś, nic zielony leży.
Laptop. Kartę mam. Powalnie gracz ujawnia innych w okolicy.
Dead.
Mówi, no i chłopco mówi, że nie robi żadnym, już powali typa, ja to wyjaśniam. A bota powalnia. No zawsze, zawsze to jakiś frag.
White.
White, White Bomb siedem siedem.
Dead.
I tu sam.
Aha, bo to jest boss miejscówki, to co ja biję.
Ta maska działa jak ten perła. Ło! Okej, okay, nie ma full damage'a.
Po prostu. Mam typa.
To nie miej typa. To znaczy, że możesz go zabić.
O nie!
Te, prze te dzikie przewroty, ja pierdzielę. Moc przyzywania zmarłych. Aha, no.
Ktoś tu biega. O. Nie, dobra, typ we mnie wjeżdża.
Lepsza. Popie.
No typ we mnie jest! Na mnie w sensie. Na dachu tu. Niszczy mi auto.
Masz, masz cysternę z tym. I ty jesteś, chłopie.
Tutaj!
Ja mam drugiego na sobie.
Aha, dwóch jest? No dobra.
Ja...
Oła, o, ale mam kraka. No i mnie zdjął.
No on ma zero! Mój ma zero i się impulsował. O ja pier...
Ty pociąg tu jedzie, to ja, ja idę, ja lecę na pociąg, to on wjeżdża na, na tej, do tej miejscówki teraz.
Bo ja się odbijam od ściany, myślałem, że nie zdążę.
Wjeżdżamy?
Ej, na blisko jest typ. Dead? I na blisko! Blisko! Nice. Na blisko, jeszcze bardziej na blisko. Tam na dole!
Ja dostałem.
Typ nas wjeżdża.
Ja biję się z tym typem.
A ja, ja spierdzielam na pociągu.
Aha. <laughs> Na pociąg!
Wiem, jest u nas.
Kraka ma. I spy.
Ja pierdolę.
Są przy tobie. Perełkuję się do siebie. Jakie chore. O rany. O, mam tu jakiś karabin. Mamy uspa, P dziewięćdziesiąt i jakiś karabin. Więcej mini to na pewno się przydadzą. No chłopie, zero masz. Dzięki. Co to jest? Czemu mi tak wybiło dziwnie? Miałeś coś ciekawego, apteczka. Co ty, kolego, zrobisz? Podnieś. <laughs> Duszek powietrza. Okej. Rotacja. O, tam jest tam typo, już się wezmę cię. Ulecz, ulecz, ulecz. Daj, tu jesteś, chłopie? Czyż tu był chłop, się jeszcze zabudował jakaś pompa? Nie, tego duszka sobie zostawię. Na odwrót, co? Zwróć duszka do kapliczki. No, zwrócimy go i co się stanie? O, co to jest? Para wody. Pływanie daje zdrowej, pływanie daje zdrowej osłony tobie i pobliskim pływającym towarzyszom. Odbiliśmy poziom. Wymienimy. Czy kse, impulsy? Nie, raczej wolę dwa leczenia. Nowy movement, nowe mechaniki, nowa broń, wszystko nowe. A szóstego w Mikołajki wraca O G Fortnite. Impulsy to są. A, ważna wiadomość, do Fortnite'a wróci hit, hitgun, czyli gdzie strzelicie, tam pocisk leci, nie ma tej. Nie ma opadu kuli. Weźmiemy sobie kartę, przepowiemy sobie strefę. Tutaj się koledzy na, nawalają. Leżysz, anonimowy. Leży. Okej. Na kilofie poruszam się szybciej. Dobra, na mapie jest jakaś maska. Ja bym się... Chyba to jest nad to. To są nad oni. Szeregowy demon leży. Tam jest gracz w krzaku. Myślisz, że cię nie widziałem, kolego? Jak to, jak to jest boss tego rozdziału, to zdecydowanie za mało H P. Leżysz, anonimowy? Co to daje? Powalenie graczy ujawnia innych w okolicy. Maska oni ognia. Fireball. Fireball.
Okej, może mogę to na razie wziąć. Teraz chyba przechodzimy przez portal, nie? Nie mogę? Czy z drugiej strony? Przez maskę nie mogę? Czy, czy, czy to jest coś na stylu wyspy, że pojawi się dopiero? Dobra, przejdźmy się w stronę tej wyspy może. Ona jest poza strefą, zaraz będzie. Na pewno przez te portale, nie wiem. Zobaczymy. O, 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 o. Dobra, już wiem jak się tu dostać. Czy ja chcę się z nim tłuc? Chyba tak, tylko chcę wylądować. Na razie on bije po jeden, więc... Najważniejsze to nie dać zrobić kewa. Mam siedemdziesiąt parę sekund. Gdzie ty jesteś? Tu. Mam nadzieję, że z niego dropnie apteczka, bo tylko ich na White Hill. Dobra, katany cię okrzyż ty. O kurde. Dobra, ale jak chcę, <laughs> jak chcę przeżyć jeszcze to. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, czyli mamy dwa mityki. No teraz bym powiedział w stronę strefy. Dobra, zostało sześć, sześć osób. Pięć oprócz mnie. Co jest? O nie. No nie, chłop buduj drugi T T S. O, to jest, to, to ma autonamierzanie te maski. On też miał maskę. Miał mityczny karabin. Czy miałeś medalion drugi? Chyba nie miałeś. A nie, miał tu zwykłą maskę, co ja miałem wcześniej też. No to mam przeładowaną, to mam. Dobra. Katana i lecimy. Tu jest kolejny oponent. Ale lagi. Zlagował mi przy nim. Jak on wyjdzie z tych boksów. Nie chcę na boksy się wbić. Co to jest? Nie mogę z tym... Nie mogę z tym nic zrobić. Co jest? Złaź, na dół złaź. Ta niewidzialność nie jest niewidzialna. Czy tam, czy ktoś tam gra z kimś, skina Juice WRLDem? Skina Juice WRLDa. Kolego, masz kraka. No rzecz, serio. O rany. Pogadajmy, co? Nie. Serio, nie chcesz gadać, Juice WRLD.
O, Winek. Winek z, z medalionem. Dziękujemy za... I parasolka za wina. Od razu. W sumie jest okej, taka tematyczna. No i cóż, to tyle na ten odcinek. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnych. Cześć.